Odejmowanie ułamków. Na początek prosty przykład. pięć dziesiątych odjąć trzy dziesiąte. pięć dziesiątych to pięć krateczek z dziesięciu, trzy dziesiąte to trzy z dziesięciu. Tutaj postępowanie jest proste. Od pięciu od, za, zabieramy trzy, czyli pięć odjąć trzy, odejmujemy liczniki, mianownik pozostaje bez zmian. Zostają nam dwie krateczki z dziesięciu. Taki ułamek możemy jeszcze skrócić, dzieląc licznik i mianownik przez dwa. Otrzymamy zatem po skróceniu dwa przez dwa to jest jeden, dziesięć przez dwa to jest pięć, czyli otrzymujemy jedną piątą. Teraz dla przykładu odejmiemy ułamki o różnych mianownikach. Weźmy na przykład dwie trzecie odjąć trzy piąte. dwie trzecie to dwa z trzech rządków pomalowane w kwadracie, natomiast trzy piąte to trzy z pięciu rządków. Co teraz zrobić? Tutaj sprawa nie jest taka prosta, bo mamy różne liczniki, różne mianowniki i postępujemy według algorytmu podanego przy dodawaniu, czyli pierwszy ułamek mnożymy przez mianownik drugiego, rozszerzamy jakby, czyli w tym wypadku z dwóch trzecich otrzymamy po pomnożeniu przez pięć dziesięć piętnastych. Graficznie to tak, tak jakbyśmy nasze rzędy podzielili na pięć kolumn. I teraz w odjemniku, odjemnik, ten drugi ułamek, mnożymy przez mianownik pierwszego ułamka i otrzymujemy dziewięć piętnastych. Teraz już mamy ułamki o takim samym mianowniku. Graficznie to jakbyśmy narysowali trzy rzędy w naszych kolumnach odjemnika. Otrzymamy teraz już y, oczywiście ułamek o mianowniku piętnaście, to będzie dziesięć odjąć dziewięć, odejmujemy liczniki. Natomiast graficznie to tak jakbyśmy od tych naszych dziesięciu kratek zabrali dziewięć kratek. W rezultacie zostanie nam tylko jedna kratka, czyli ta jedna piętnasta. Kolejny przykład i znów podnosimy stopień trudności. Teraz od liczby mieszanej jedna cała i dwie trzecie odejmiemy ułamek cztery piąte. jedna cała to jeden cały kwadrat oraz dwa rządki z trzech, natomiast cztery piąte, no to wiadomo, cztery kolumny z pięciu. Cóż teraz zrobić? Na początek, tak jak zwykle, zamieniamy części ułamkowe do ułamków o takim samym mianowniku, czyli pierwszą część ułamkową mnożymy przez pięć, czyli mianownik drugiego ułamka. Z dwóch trzecich otrzymamy dziesięć piętnastych. Graficznie to by wyglądało tak, że cały kwadrat pozostaje całym, natomiast te dwa rzędy zamieniamy na kratki, znaczy na piętnaście kratek.
Yy, ułamek w odjemniku rozszerzamy teraz przez trzy, czyli przez mianownik pierwszego ułamka. Otrzymujemy dwanaście piętnastych, czyli tak jakbyśmy narysowali w tych naszych kolumnach trzy rzędy. Ale co teraz? Rzeczywiście ułamek będzie mieć mianownik piętnaście, ale dziesięć odjąć dwanaście nie idzie. Dlatego musimy tą jedną całą zamienić na piętnaście piętnastych, czyli tak jakbyśmy nasz kwadrat, ten cały, podzielili na pięć, yy, trzy rzędy i pięć kolumn. piętnaście kratek. Czyli dodatkowo dostajemy piętnaście kratek. W liczniku piętnaście dodać dziesięć daje nam dwadzieścia pięć piętnastych. No i teraz od dwudziestu pięciu już będziemy mogli odjąć dwanaście, bo dwadzieścia pięć odjąć dwanaście daje nam trzynaście. Czyli zostaje nam trzynaście piętnastych. Graficznie wyglądałoby tak, że mamy dwadzieścia pięć krateczek i z tych dwudziestu pięciu krateczek zabieramy dwanaście. W rezultacie zostaje nam trzynaście krateczek w kwadracie podzielonym na piętnaście. I kolejny przykład, już teraz bez graficznego obrazowania. piętnaście całych i jedna czwarta. I od tego będziemy odejmować jedną całą i dwie piąte, czyli dwie liczby mieszane. Na początku zwykłe postępowanie, czyli części ułamkowe sprowadzamy do wspólnego mianownika. Czyli piętnaście i jedną czwartą rozszerzamy przez pięć, otrzymujemy pięć dwudziestych, odjąć jeden i dwie piąte rozszerzamy przez cztery, czyli otrzymujemy osiem dwudziestych. Teraz będą dwa warianty postępowania. Pierwszy wariant polega na tym, że to piętnaście i pięć dwudziestych zapiszemy w taki specjalny sposób. Otóż jeżeli z tych pięciu jedności weźmiemy jedną, to znaczy pięć możemy zapisać sobie jako cztery, dodać jeden i tą jedynkę rozmieniamy teraz na dwadzieścia dwudziestych. Zatem będziemy mieli już nie piętnaście całych, a czternaście całych, bo jedną całą zabraliśmy. Natomiast zamiast pięciu dwudziestych będziemy mieli dwadzieścia pięć dwudziestych, bo z tej jednej całej jeszcze było dwadzieścia dwudziestych. Czyli mamy w odjemnej czternaście całych i dwadzieścia pięć dwudziestych.
Natomiast odjemnik przepiszemy normalnie, czyli odjąć jedna cała i osiem dwudziestych. Ale teraz odejmowanie już, już jest prostsze. Odejmujemy na całych. czternaście odjąć jeden to daje nam trzynaście całych. Natomiast dwadzieścia pięć dwudziestych odjąć osiem dwudziestych, odejmujemy liczniki i mianownik pozostaje bez zmian. dwadzieścia pięć odjąć osiem daje nam siedemnaście dwudziestych. Tu skrócić już nie można. I teraz jeszcze drugi wariant, który czasami jest stosowany, ale jest niewygodny przy dużych liczbach. Otóż naszą odjemną zamieniamy na ułamek niewłaściwy. Ułamek o mianowniku dwadzieścia, ale bez części całkowitej. dwadzieścia mnożymy przez piętnaście i dodajemy do tego ten licznik, który był, czyli pięć. dwadzieścia razy piętnaście dodać pięć daje nam trzysta pięć. Czyli mamy trzysta pięć dwudziestych w naszym odjemniku. I podobnie postąpimy w odjemnej, a podobnie postąpimy w odjemniku. Czyli też zapiszemy jako ułamek o mianowniku dwadzieścia. dwadzieścia pomnożymy teraz przez jeden i do tego dodajemy osiem. W rezultacie mamy dwadzieścia osiem dwudziestych. Teraz odejmowanie jest jak najbardziej wykonalne, bo mamy ułamki o takim samym mianowniku. Odejmujemy liczniki, czyli będziemy mieć trzysta pięć odjąć dwadzieścia osiem, to jest dwieście siedemdziesiąt siedem dwudziestych. Oczywiście możemy wyłączyć całości, dwieście siedemdziesiąt siedem podzielimy przez dwadzieścia, to jest trzynaście i reszty siedemnaście, czyli trzynaście i siedemnaście dwudziestych. To jest taki sam wynik. Mam nadzieję, że teraz odejmowanie będzie dla Ciebie proste. Powodzenia!